Jest nowy rok. Dlatego zadaję Ci pytanie. Jak długo patrzysz na zdjęcie, którego już nie ma i nigdy nie będzie? I wiesz, że nie przetrwasz bez Bożej miłości ani paru minut. Wobec przemian w sercu, wobec gasnącego świata, wobec wzroku, który raz widzi ją, a raz miecz z brązu i nie może zdecydować, co umieścić w sercu. Jak długo jeszcze brak będzie tej części serca, która się wciąż rozpada pod pokrywą męstwa? Każdy jest tylko aktorem na scenie zwodniczej przyszłości. Żadne istnienie, nawet te bez połowy serca, nie jest bezcelowe. Dlatego kiedyś w nowy rok przychodzi jasny wschód i odsłania to, co starałeś się ukryć i zamaskować. Czy miłość rzeczywiście istnieje pomimo napięcia między łaską a grzechem? Czy płonące serce jest tylko zwodniczym światłem na bagnach po zapadnięciu w zmroku? Brak mi ciebie. Mówię do skały, napij się ze mną szampana, bo dzisiaj witamy nowy rok.